Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Chciałabym, abyście wygodnie sobie usiedli i porozmawiali ze mną na bardzo trudny temat. I wiem o tym, że to jest bardzo potrzebny temat. I nie ukrywam, że do tego filmu podchodzę już drugi raz. Pierwszy film, który nagrałam, był bardzo emocjonalny, osobisty i podzieliłam się z Wami informacją o tym filmie na Instagramie, a konkretnie na Instastory i zapytałam Was, czy puszczać tą pierwszą wersję, czy nagrać jeszcze raz, trochę chłodniej, trochę spokojniej, bardziej merytorycznie i cieszę się, że Was o to zapytałam, bo dzięki temu poznałam Wasze historie i uwierzyłam, zobaczyłam, jak ważny jest to temat, jak potrzebny jest to temat i jak bardzo zamiatany pod dywan. Dzisiaj porozmawiamy sobie o depresji, ale też o skutkach depresji, czyli o próbach samobójczych, jak i o samobójstwach, a także o prawie do legalnej eutanazji. Dlaczego podchodzę do tematu jeszcze raz? Dlatego, bo przeczytałam wasze historie i muszę przyznać, że historie osób z niepełnosprawnością poruszyły mnie dogłębnie i wiem o tym, że jest to temat, który wreszcie trzeba poruszyć, który wreszcie musi być głośno wypowiedziany, bo za dużo osób cierpi w samotności. Gdy jest się osobą z niepełnosprawnością, to ludzie dookoła zwykle skupiają się na chorobie, rehabilitacji, uśmierzaniu bólu, ale całkowicie nie widzą tego, co siedzi w środku. I co może tak naprawdę bardziej zabijać niż podstawowa choroba. Poznajcie moją historię, którą kiedyś już Wam opowiadałam, jeżeli chodzi o depresję, ale nie pamiętam, czy mówiłam kiedykolwiek, że moja depresja 3 razy spowodowała to, że chciałam odejść. I tak, mam za sobą 3 próby samobójcze. Dzisiaj się tego nie wstydzę, choć nie ukrywam, nie jest to dla mnie łatwe, by o tym mówić i poruszać temat.
Bo zdaję sobie sprawę, że depresja do końca życia ze mną będzie. Ona siedzi sobie w kącie, odwrócona tyłem, ale czeka. Czeka na moment, w którym będzie mogła zaatakować i znów zawładnąć moim życiem. Mam nadzieję, że nigdy taka sytuacja się nie powtórzy. Walczę o to. Codziennie pracuję, by depresja mną nie zawładnęła. By to, co było, nie wróciło. Oczywiście zdarzają się gorsze dni, nawet tygodnie, ale wiem o tym, że to, co przeżyłam, pokazało mi, jak ważne, cenne jest życie i ja nie chcę tego stracić. Ja chcę o to walczyć. Niestety w momencie, gdy się leczyłam na depresję, czułam się z tym wszystkim bardzo samotna. Moja rodzina, moi przyjaciele, ludzie, którzy mnie znali, widzieli codziennie, nie mieli pojęcia, z czym zmagam się i co jest we mnie. Nie wiedzieli, jak trudno mi jest wstać i walczyć. Nie wiedzieli, jak bardzo nie miałam siły na każdą chwilę życia. Widzieli moją chorobę, widzieli to, że trzeba mi pomóc, wesprzeć, ale nikt nie widział, jak bardzo cierpię. I zdaję sobie sprawę, że jest wiele osób z niepełnosprawnością, które są zamknięte w swoim własnym ciele i cierpią. Po prostu cierpią. Gdy jest się osobą względnie sprawną i podejmuje się decyzję o tym, że nie chce się już być na tym świecie, to jakoś to można zrobić, bo władamy wtedy własnym ciałem, własnym życiem. Ale gdy jest się osobą przykutą do łóżka, która nie może podnieść ręką, nogą, która często ma problem z komunikacją ze światem, to tak naprawdę nikt nie wie, co przeżywa ta osoba i jakie cierpienie może być w niej, w nim. Dlatego chciałabym też podjąć temat eutanazji. Według mnie prawo do legalnej eutanazji powinno być zalegalizowane i dostępne. Oczywiście w bardzo wyjątkowych sytuacjach i moim zdaniem taka prośba o wykonanie eutanazji to powinien być sygnał, taki krzyk o pomoc. Jeżeli nie będzie dało się pomóc tej osobie, to moim zdaniem trzeba uszanować wolę tej osoby i pomóc odejść z godnością. Zdaję sobie sprawę, że to, co teraz mówię, dla wielu jest czymś nie do pomyślenia, żeby pomóc komuś odejść z tego świata, ale z drugiej strony pomyślcie, jakby to było, gdybyście wy nie władali swoim życiem, swoim ciałem i codziennie znosili cierpienie i już po prostu nie dawali rady. Ja pamiętam siebie sprzed kilku już nastu lat tak naprawdę i ciężar, który nosiłam w sobie, jak bardzo trudno mi było żyć z codziennością, z moją chorobą, z moimi ograniczeniami, z tym, że absolutnie nie czułam żadnego szczęścia, a to, co ludzie widzieli, było czymś bardzo powierzchownym. Maską, którą zakładałam, bo wiedziałam, że ludzie ode mnie tego oczekują. Oczekują, bym się jakoś trzymała. Nie było łatwo. Gdy poszłam na terapię, to tak naprawdę zaczęłam pracować nad swoimi problemami, które były bardzo głęboko we mnie. Gdy zaczęłam brać leki, to tak naprawdę zaczęło się wszystko stabilizować. I 3 lata walczyłam, by wyjść z tego stanu, który był najgorszym stanem w moim życiu. Nie chcę do tego wracać i mam nadzieję, że nigdy nie pomyślę, tak jak kiedyś myślałam, że już nie chcę, że już po prostu mam dosyć. Ale wiem o tym, że takie myśli były w moim życiu i te próby samobójcze, które miałam, nauczyły mnie bardzo wielu rzeczy. Na przykład tego, jak ludzie nie wiedzą, czym jest depresja. Jak bardzo myślą, że depresja to jest jakaś fanaberia, to jest ciężka choroba. Choroba, która zabija. Choroba, z którą bardzo ciężko leczyć. Choroba, z którą jest się tak naprawdę sam na sam. Dlatego chciałabym poruszyć ten temat głośno i wyraźnie. Prosić Was też o to, abyście w komentarzach napisali, co czujecie. Bo wierzę, że nie jestem sama. Wierzę, że nie tylko ja przeszłam przez depresję. Być może ty właśnie przeżywasz takie chwile. Ja cię doskonale rozumiem. Doskonale wiem, Co czujesz? Mam nadzieję, że osoby, które mnie teraz oglądają i są w trudnej sytuacji, kiedyś znajdą w sobie tą siłę, znajdą też pomoc specjalistów, terapeutów, lekarzy, którzy poważnie podejdą do tematu. Pamiętam, jak to było, gdy przy ostatniej próbie samobójczej byłam w szpitalu i lekarz bardzo niepoważnie potraktował mój stan. Wręcz nie wierzył w to, że ja świadomie zrobiłam coś takiego. Pamiętam, jak bardzo sama byłam w tym wszystkim, bo ludzie widzieli moją niepełnosprawność, moją chorobę, ale nie widzieli tego, jak bardzo potrzebuję bliskości, zrozumienia, wsparcia, a nie tylko pomocy fizycznej, medycznej czy rehabilitacyjnej. Pamiętam, jak bardzo czułam się mała, nieważna, nijaka. Pamiętam, jak bardzo czułam, że to, że ja jestem na tym świecie, dla nikogo nie jest ważne. Wręcz przeciwnie, każdemu przynoszę tylko problemy i zmartwienia. Cieszę się, że już tak nie czuję i cieszę się, że teraz mam pewność, że jestem ważna dla moich bliskich, dla mojego męża, ale też jestem ważna dla samej siebie. To był długi proces, by wyjść z marazmu, z cierpienia, ale dałam radę i wierzę, że będę dawała radę każdego dnia. Jeżeli myślicie, że nie walczę o szczęście, to się mylicie. Każdego dnia walczę. Składam rękawice i biję się o to szczęście. Czasem ono przychodzi łatwiej, a czasem wydaje mi się, że nie dam rady. Całe szczęście walczę. I takiej wygranej życzę każdemu, takiej siły do walki i tego, żeby ludzie poważnie patrzyli na problem depresji, również jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnością. A jednocześnie chciałabym zwrócić uwagę na tych, którzy są najciszej, którzy są zamknięci w swoich ciałach, którzy nie mają prawa głosu, którzy Są na tym świecie, ale tak naprawdę nie wiemy, kim są, co czują i czy naprawdę chcą tu być. Pomyślmy o tym, gdy zaczniemy debatować na temat eutanazji, na temat samobójstwa, na temat depresji. Bo bardzo łatwo jest oceniać kogoś, nie wiedząc absolutnie nic, co ta osoba czuje i jak wygląda codzienność. Tyle chciałam chyba powiedzieć. Wiem o tym, że gdybym nie była tutaj na YouTubie, na Instagramie, to nigdy nie mogłabym poznać waszej historii, poznać was i zrozumieć, jak wiele jeszcze jest do zrobienia, do mówienia, uświadamiania i do wywalczenia. Także bardzo, bardzo dziękuję Wam za Wasze historie, za Wasze wiadomości i wsparcie, bo ogromnie dużo wsparcia każdego dnia dostaję i za to jestem <laughs> naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna. Czekam teraz na Wasze komentarze. Co myślicie o eutanazji, co myślicie o problemie, jaki jest, jeżeli chodzi o depresję i próby samobójcze osób z niepełnosprawnością. Jeżeli macie w swoim środowisku kogoś, kto jest niepełnosprawny, skupcie się chwilę na tym, kim jest, a nie jaką niepełnosprawność posiada, bo być może odkryjecie problem, który siedzi zbyt głęboko, by mógł być widziany dla wszystkich. Pamiętajcie też o kulturze wypowiedzi i o tym, że każdy ma prawo do swojego zdania i decyzji. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy czas i za to, że jesteście. Jeżeli temat był dla Was ważny, bliski, to wciśnijcie kciuka do góry, udostępnijcie dalej film, jeżeli chcielibyście, by był słyszany głośniej. I bardzo dziękuję za każdą Waszą reakcję i komentarz. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, trzymajcie się. Pa, pa.